Sprzątaczka odebrała telefon po holendersku przy milionerze. Następnego dnia stało się coś nieoczekiwanego. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Krystyna Nowak z trzaskiem odstawiła butelkę środka dezynfekującego na metalowy wózek i skrzyżowała ramiona na piersi. Julia, to znowu bank. Trzecie ponaglenie w tym tygodniu. Ton jej głosu, choć surowy, zdradzał współczucie. Wiedziała, jak to jest, gdy długi odbierają sen. Samotne noce z kalkulatorem, wybór między czynszem a jedzeniem. Widziała to w oczach Julii. Nie panikę, ale głębokie, ciche zmęczenie. Julia tylko skinęła głową i schowała telefon do kieszeni swojego fioletowego uniformu. Spłacę, Krystyno. Kurs kończy się za miesiąc. Muszę dokończyć. Krystyna westchnęła ciężko. Holenderski? W Warszawie wystarczyłby angielski. Chcesz awansować, ale uczysz się języka, którego tu nikt nie używa. Julia nie odpowiedziała. Ujęła rączki wózka i popchnęła go dalej wzdłuż szóstego piętra, gdzie grube wykładziny tłumiły każdy krok, jakby budynek sam nie chciał być świadkiem ich rozmowy. Na liście pozostał już tylko jeden pokój, apartament prezydencki. Była osiem czterdzieści siedem. Zamiast myśleć o tym, co właśnie usłyszała, Julia starała się przypomnieć sobie zasady szyku zdania w języku niderlandzkim. Czasowniki nieregularne, przyimki, wszystko to krążyło jej po głowie jak zaklęcia, które mogły zmienić rzeczywistość. Telefon zawibrował w kieszeni. Spojrzała. Profesor Willem. Jej serce zabiło szybciej. To on prowadził jej kurs online. Nacisnęła zielony przycisk, zanim odwaga zdążyła ją opuścić. Julia gefeliciteerd! Rozległ się głos w trybie głośno mówiącym. C jeden. Najwyższy wynik. Z wrażenia odsunęła telefon od ucha. Dank u, profesor. Dit examen was mijn grootste uitdaging. Mówiła z lekkością, której wcześniej w sobie nie znała. Mówiła o swoich planach, o marzeniu pracy w konsulacie niderlandzkim. W tym momencie wózek, uniform, nawet długi, wszystko zniknęło. Została tylko ona i ten nowy język, jak tajemne przejście do innego życia. Rozłączyła się, ale nie zdążyła jeszcze wrócić do rzeczywistości. Gdy się odwróciła, drzwi apartamentu były uchylone. W ich progu stał mężczyzna, Gustaw Markiewicz, około czterdziestki. Idealnie wyprasowana biała koszula, elegancki zegarek, włosy ułożone z przesadną precyzją. Ale to jego spojrzenie, zielono-szare, przeszywające, jakby analizowało każdy jej gest, wprawiło Julię w osłupienie.
Nie wiedziałem, że mój personel sprząta i jednocześnie włada holenderskim, powiedział bez cienia ironii. Julia poczuła, jak jej twarz się rumieni. Przepraszam, panie Markiewicz, to się nie powtórzy. Ja tylko... Nie prosiłem o przeprosiny, przerwał, nie ruszając się z miejsca. Gdzie pani się nauczyła? Kurs online, takie hobby. Słowo zawisło w powietrzu, puste i niezręczne. Nawet ona sama go nie kupowała. Gustaw uniósł brwi. Jutro, dziesiąta, mój gabinet na antresoli. Proszę poprosić Izabelę o przepustkę. To wszystko. Odszedł, zamykając za sobą drzwi, jakby zamykał scenę. Julia została w korytarzu przy wózku, czując, że nogi odmawiają jej posłuszeństwa. Czy to była kara? Czy on się z niej śmiał? A może coś innego? W głowie rozbrzmiewało tylko jedno słowo. Dlaczego? Nie było w nim złości, ani lekceważenia. O dwunastej, w kantynie, Krystyna nakładała pierogi każdej z pracownic. Julia nie mogła przełknąć ani kęsa. Krystyna spojrzała na nią spod przymrużonych powiek. Taka mina, co się stało? Pan Markiewicz kazał mi jutro przyjść do jego gabinetu. Krystynie zawisł widelec w powietrzu. Za co? Nie mam pojęcia. Głosy wokół natychmiast przybrały ton spekulacji. Zwolnienia, kontrola, audyt? Ale Julia mimo niepewności poczuła, jakby wewnętrzne światło rozbłysło w miejscu, gdzie zwykle mieszkał tylko lęk. Wracając do swoich obowiązków, zobaczyła, jak Izabela Zielińska, recepcjonistka, przykleja na drzwiach służbowych kartkę Reunião interna, dostęp wzbroniony. Zatrzymała się. To nie była zwykła zbieg okoliczności. Serce jej zadrżało, ale szybko zagłuszyła wszelkie fantazje. Nadal była tylko pokojówką z długami i marzeniami większymi niż jej pensja. A jednak w głowie wciąż powtarzało się jedno zdanie. C jeden, najwyższy wynik. Jakby było początkiem nowego rozdziału, którego jeszcze nie znała, ale już czuła, że nadchodzi. I właśnie wtedy drzwi na antresolę zaczęły się powoli uchylać. O dziewiątej pięćdziesiąt pięć Julia Kowalska stała już przy głównej recepcji. Nie rozglądała się, nie podziwiała wnętrza, ale czuła, jak jej obecność kontrastuje z marmurową posadzką i lustrzanym blaskiem żyrandoli. Jakby wszystko w tym miejscu mówiło jej po cichu. Nie należysz tutaj. Izabela Zielińska uniosła wzrok z nad monitora. Pani Kowalska, pan Markiewicz już czeka. Bez uśmiechu, bez zaskoczenia, jakby wszystko było zapisane wcześniej. Wręczyła Julii tymczasowy identyfikator, pozwalając sobie jedynie na jedno szybkie spojrzenie na jej czarną sukienkę, prostą, ale starannie wyprasowaną, i skrzypiące buty, które zdradzały każdy jej krok. Julia skinęła głową.
Weszła w korytarz prowadzący na antresolę. Każde kolejne skrzypnięcie starych dębowych desek pod jej stopami brzmiało jak osąd. Stanęła przed drzwiami, podwójnymi, z mosiężnymi klamkami. Głębokim oddechem zepchnęła w dół wszystkie wątpliwości i zapukała. Proszę, rozległ się głos Gustawa zza drzwi, bez emocji, jak rozkaz. Gabinet był większy niż się spodziewała. Klasyczne, ciemne meble, półki pełne oprawionych tomów, ale pośrodku ekran holograficzny i klawiatura bezprzewodowa. Na biurku leżała czerwona teczka. Obok niej Beata Lewandowska z działu H R. Spokojna, wyniosła, chłodna. Jej spojrzenie zatrzymało się na Julii jak skaner. Oszacować, sklasyfikować, ocenić. Proszę usiąść, powiedział Gustaw, nie podnosząc wzroku. Julia usiadła, splatając dłonie na kolanach, by ukryć drżenie. Julia Kowalska, zaczął, otwierając teczkę. Ukończone studia z wyróżnieniem na Uniwersytecie Warszawskim, staż w ambasadzie R P w Lizbonie. Cztery języki, w tym niderlandzki. Zamilkł na chwilę. Jego palce dotknęły papieru, jakby szukał właściwej strony. Wysłane aplikacje do czterdziestu sześciu firm. Zero odpowiedzi. Uniósł wreszcie spojrzenie. Julia patrzyła mu prosto w oczy. Brak kontaktów. Brak pieniędzy, powiedziała cicho, ale wyraźnie. Rachunki nie czekają, Beata przesunęła kolejną kartkę. Rekomendacje wykładowców, ocena celująca z negocjacji międzynarodowych, umiejętność analizy ryzyka, a jednak pokojówka? Bo potrzebowałam dochodu teraz, nie obietnicy za rok. Gustaw zamknął teczkę. Mam projekt w Amsterdamie. Pierwszy hotel naszej sieci poza Polską. Potrzebuję kogoś, kto zna usługi od zaplecza, a jednocześnie rozumie niderlandzki, tamtejsze przepisy, ludzi. Zamilkł. Przez sekundę patrzył na nią jak na figurę szachową, która może otworzyć zupełnie nową grę. Stanowisko. Asystentka do ekspansji międzynarodowej. Pensja pięciokrotnie wyższa. Mieszkanie w dzielnicy Jordan. Premia relokacyjna. Udział w zyskach. Julia poczuła suchość w gardle. Dlaczego ja? Zapytała cicho. Bo zaryzykowała pani sama bez parasola ochronnego. A ja potrzebuję ludzi, którzy stawiają na siebie. Beata położyła przed nią zaklejony kopertą pakiet. Fundusz Amsterdam. Poufne. Proszę przeczytać w domu. Decyzja do piątku. Julia wzięła kopertę z ostrożnością, jakby trzymała broń. Jeszcze jedno, dodał Gustaw, wstając. Nie wraca pani na szóste piętro. Ktoś inny przejmie pani zmianę. Nie dał jej czasu na reakcję. Spotkanie było skończone.
Wyszła z budynku z pustką w głowie i kopertą, która ważyła więcej niż wszystko, co miała. Nie szła do pracy, nie szła też do domu, po prostu szła, czując, jak cała konstrukcja jej rzeczywistości zaczyna się chwiać. W końcu znalazła się w mieszkaniu na Pradze Północ. Współlokatorki nie było. Usiadła przy stole z laminowaną powierzchnią i w ciszy otworzyła kopertę. W środku wstępna wersja kontraktu, bilety do Amsterdamu za trzydzieści dni, karta dostępu do mieszkania tymczasowego i granatowy papier z jedną ręcznie napisaną frazą: Potencjał nie szuka pozwoleń. Czytała to zdanie raz za razem, aż litery zaczęły drgać jej pod powiekami. Potem przeniosła wzrok na liczby, klauzule, ryzyka, umowy. Długo. Trzy godziny. W końcu po raz pierwszy od dawna zadziałała bez strachu. Od Julia Kowalskiej do G. Markiewicze. Temat: decyzja. Przyjmuję propozycję. Do zobaczenia jutro. Kliknęła wyślij i oparła czoło o blat stołu. Poczuła, że akt rezygnacji z dawnego życia już się dokonał. Konsulat już jej nie obchodził, a jednak jedno pytanie nie dawało jej spokoju. Co naprawdę skłoniło Gustawa Markiewicza, żeby się nią zainteresować? I wtedy, jakby w odpowiedzi, w telefonie pojawił się nowy e-mail. Od sekretariatyk markiewicz korp kropka p l. Temat: dalsze informacje. Poufne. Julia wstrzymała oddech i otworzyła wiadomość. Na ekranie pojawiły się trzy słowa. Proszę przyjść sama. I właśnie tam zaczyna się nowy rozdział. Minął dokładnie miesiąc od chwili, gdy Julia po raz pierwszy otworzyła drzwi tymczasowego mieszkania w Amsterdamie. Kawalerka na drugim piętrze wąskiej kamienicy z widokiem na kanał była ciasna, z białymi ścianami, które czekały na obrazy, jakby same były zawieszone w przejściu między tym, co minione, a tym, co dopiero miało się stać. Każdy dzień miał swoją strukturę. Rano spotkania z architektami, potem analizy raportów finansowych, korekty harmonogramów, rozmowy z holenderskimi urzędnikami. Julia czuła, że uczy się świata od nowa, ale tym razem z pozycji współtwórczyni, nie widza zza kurtyny. Piotr Sobieski, projektant wnętrz, był impulsywny, ale utalentowany. Pracował obsesyjnie nad połączeniem tkanin angielskich i polskiego skóropodobnego materiału do apartamentów typu executive. Mówił o fakturach z pasją, jak inni o muzyce, a Julia, choć nie wszystko rozumiała od razu, była w stanie nadążać. Tego popołudnia Piotr opuścił biuro, trzaskając drzwiami. Znów opóźnienia dostaw. Julia zamknęła laptop, czując ból w karku. Kiedy uniosła wzrok, Gustaw stał obok. Miał podwinięte rękawy bez krawata, wyglądając bardziej jak człowiek niż przedsiębiorca, którego znała z początkowych dni. Zauważyłem, że od kilku dni unikamy dłuższych rozmów, powiedział cicho. Skupiam się na harmonogramie, odpowiedziała, nie patrząc mu w oczy.
A czy harmonogram obejmuje unikanie mnie? Nie było w tym szyderstwa. Tylko miękka ironia podszyta czymś bardziej kruchego. Oparł się o parapet, ręce swobodnie splecione. Julia zamknęła komputer. W końcu. Boję się, że jeśli, jeśli przekroczymy granicę, wszystko stracę, wyznała po chwili ciszy. Walczę o to stanowisko. Gustaw podszedł o krok. Nie zatrudniłem cię z litości, tylko dlatego, że jesteś najlepsza w tym, co robisz. Ale rozumiem, dlaczego boisz się zaufać. Julia spojrzała na ekran laptopa, jakby wykresy i daty mogły uporządkować również jej uczucia. Potrzebuję czasu, by uwierzyć, że sukces nie zależy od twojego kaprysu. Mogę czekać, ale nie udawaj, że nic się nie dzieje. Tego samego wieczoru, bez zapowiedzi, Gustaw wysłał wiadomość z adresem u fukiera. Znalazła go przy stoliku w piwnicznym salonie z cegieł pamiętających czasy Jagiellonów. Przeglądał spersonalizowane menu, jakby studiował mapę, nie kartę dań. Wstał, odsunął jej krzesło. Gest cichy, pozbawiony ostentacji, ale w niej coś się wtedy przełamało. Rozmawiali długo, o różnicach kulturowych między Polską a Holandią, o sztuce gościnności, o pracy, o strategii, a wreszcie o niej. Julia opowiedziała historię, którą zwykle przemilczała. Stypendia, by ukończyć studia. Ambasada w Lizbonie, która nie przedłużyła kontraktu. Setki wysłanych C V i żadnej odpowiedzi. Dzień, w którym podjęła decyzję o sprzątaniu pokoi w Warszawie i o notatniku. Brązowy zeszyt z napisem prywatne. Tam były cele, rozwój zawodowy, niezależność, podróże i jeden punkt zapisany drobnym drukiem in vitro, niezależnie. Chciałam zostać matką, nawet samotnie, wyszeptała. Gustaw spojrzał na nią, nie spuszczając wzroku. Dlaczego samotnie? Bo myślałam, że kariera i uczucia się wykluczają. Zamilkł. Jego dłoń zacisnęła się na kieliszku. Mój dziadek sprzątał klatki w Zakopanem. Nikt go nie docenił, chociaż nocami czytał Tołstoja. Umarł bez śladu. A kiedy zobaczyłem cię tamtego dnia z wózkiem, z telefonem, z holenderskim na ustach, usłyszałem echo jego historii. Chcesz go w ten sposób ocalić? Nie. Chcę przerwać cykl milczenia. Po kolacji podał jej małe pudełko. W środku była srebrna oprawa i szlifowana szafirowa kropla. To nie są zaręczyny, to tylko deklaracja, że stoimy ramię w ramię, jakkolwiek nazwiesz tę relację. Trzy tygodnie później Julia siedziała w łazience. W dłoniach test ciążowy. Wynik dodatni. Linia jak cień, ale wystarczająco wyraźna, by zawrócić świat. Zajęło jej kilka godzin, zanim napisała: musimy porozmawiać dzisiaj wieczorem. W mieszkaniu wręczyła mu test. Przeczytał, nie ruszając się. Zostaniemy rodzicami? Bliźniąt.
Usiadł na sofie. Przez moment był tylko ciszą i drżącymi palcami na skroniach. Julia chciała odejść, wycofać się, ale wtedy on spojrzał na nią. Kochałem cię, zanim to zobaczyłem. Teraz kocham was troje. Nocą, kiedy Julia wstała po wodę, zobaczyła go przy oknie. Trzymał w dłoniach medalion, owalny, z brązu, stary. Pocałował go. Wrzucił coś do środka. Zamknął wieczko. Nie wiedział, że go obserwuje. Był w tym geście cień żalu. Może obietnica, może żałoba. Julia wróciła do łóżka. Serce miała cięższe niż wcześniej. Co krył ten medalion? A następnego dnia w skrzynce mailowej czekała wiadomość z tematem Teczka Anna Markiewicz. Dwa miesiące przed wielkim otwarciem, kiedy lobby hotelowe wciąż pachniało drewnem i świeżym tynkiem, miało miejsce pierwsze wydarzenie próbne. Nie był to bankiet dla inwestorów, ani prezentacja dla mediów. To był ślub Gustawa Markiewicza i Julii Kowalskiej. Decyzja, którą podjęli w półszeptu, z jednej strony strategiczna, z drugiej głęboko osobista. Zespół dekoratorski rozwieszał pasma perłowej tkaniny między surowymi łukami z cegły. Piotr Sobieski doglądał ułożenia tulipanów. Niecierpliwy, skoncentrowany, uparcie przekładający każdy bukiet. Izabela Zielińska, jak zwykle powściągliwa, przywitała Julię przyciskiem dłoni i lekkim uśmiechem. Krystyna Nowak, w skromnej granatowej sukience, przyleciała z Warszawy pierwszym porannym lotem. Jej spojrzenie mówiło więcej niż słowa. Profesor Willem filmował każdy szczegół, z niegasnącym entuzjazmem tłumacząc coś pod nosem po niderlandzku. Za kulisami Julia stanęła przed lustrem, dłonią wygładzając brzegi sukni, która delikatnie opinała jej pięciomiesięczny brzuch. Na jej szyi wisiał wisiorek z szafirem w srebrze, obok nowego pierścionka z mniejszymi diamentami i centralnym kamieniem tego samego koloru. Wzięła głęboki oddech, nie bała się. Niosła w sobie coś stabilnego, zakorzenionego. Ceremonia była krótka, pozbawiona nadmiaru słów. W chwili wymiany obrączek Gustaw zrobił coś nieoczekiwanego. Sięgnął do kieszeni marynarki i otworzył medalion. Ten sam, który Julia widziała wcześniej, ale nigdy z bliska. Mój dziadek nosił to nocami, kiedy pracował. W środku była miniatura jego pensjonatu w Zakopanem. Usunąłem ją, żeby zrobić miejsce na nasze plany. Coś, czego on nie zdążył zapisać, powiedział, patrząc na Julię. W środku znajdowała się ręcznie narysowana połowa mapy. Delikatne linie biegły z Amsterdamu przez granicę, przecinały rzeki, ciągnęły się jak nici losu. Gustaw położył obrączkę Julii do medalionu, ona zrobiła to samo z jego. Nie potrzebowali więcej słów, mapa mówiła wszystko. Po złożeniu przysięgi Gustaw chwycił mikrofon.
Ten hotel otwieramy pod nazwą Almeida Markiewicz. Szmer przeszedł przez salę. Jedna decyzja, jedno nazwisko, a symboliczna równowaga została przywrócona. Krystyna zaklaskała, nie kryjąc dumy. Izabela posłała szeroki uśmiech. Willem wypowiedział z entuzjazmem. Uitstekend. Podczas kolacji Piotr nachylił się do Beaty Lewandowskiej. Szef zawsze myślał strategicznie, ale dziś widzę, że to coś więcej. Może strategia i serce nie muszą się wykluczać, odpowiedziała cicho. Trzy miesiące później w szpitalu Świętej Zofii Julia urodziła Miguela i Sofię. Informacja przeciekła do mediów. Gustaw Markiewicz ojcem bliźniąt, głosiły nagłówki w rubrykach gospodarczych. Artykuł wspominał również o nowej roli Julii, C E O do znak ekspansji międzynarodowej. Ale dla niej nie istniał wtedy świat zewnętrzny. Siedziała na szpitalnym łóżku, trzymając dzieci zawinięte w miękkie, bawełniane pledy. Oddychały równomiernie. Rzeczywistość liczb i terminów zbladła. Teraz liczyło się tylko to, że każde imię zostało wybrane wspólnie. Każde dziecko miało mieć swój ślad, nie wynik kalkulacji. Pół roku później w warszawskich Łazienkach Julia pchała wózek dla bliźniaków, gdy usłyszała znajomy głos: Julia Kowalska, nie wierzę. Odwróciła się. Marianna Czarnecka, dawna koleżanka ze studiów, w modnym płaszczu i drogim blazerze. Cześć, Marianna. Słyszałam plotki, ale widzieć cię z bliźniętami i... Zawahała się. Żona Markiewicza? I C E O, dodała Julia bez cienia arogancji. Poznaj Miguela i Sofię. Marianna pochyliła się, rzuciła kilka kurtuazyjnych pochwał i odeszła, odbierając telefon. Julia patrzyła za nią przez moment. Dawniej każda taka rozmowa zostawiłaby w niej ukłucie. Dziś nic. Cisza w środku, równa, spokojna. Wieczorem w apartamencie nad kanałem Gustaw bawił się z dziećmi na dywanie. Julia usiadła przy nim. Marianna przypomniała mi mój dawny strach, że nie jesteś wystarczająco dobra? Tak. A teraz wiem, że byłam zawsze. Po prostu nikt nie patrzył. Gustaw otworzył medalion. W środku, oprócz obrączek i zdjęcia całej czwórki, pojawił się nowy element. Mały, starannie wycięty prostokąt papieru. Julia wzięła go w palce. Druga połowa mapy. Linie sięgały Berlina, potem Tbilisi, aż do Tokio. Pierwszy wspólny hotel otwarty. Co dalej? Zapytał. Julia przesunęła palcem po najdłuższej trasie.
Tam, gdzie nazwisko Almeida Markiewicz jeszcze nie padło. Gustaw ujął jej dłoń i pocałował jej grzbiet. Chłodny metal medalionu dotknął jej skóry, jakby przypominał, to, co kiedyś było wspomnieniem i stratą, teraz stało się kompasem. Nie był to relikwiarz bólu, był mostem. A kobieta, która kiedyś zmieniała pościel w ciszy, teraz budowała nowe ściany, od fundamentów po dach. W tej cichej chwili zrozumiała. Najgłośniejszy dźwięk w jej życiu nie był w języku obcym ani w brawach, ale w odkryciu, że zasługiwała. I to echo nie umilkło nigdy.